Siemano, siemano, Mexicano T V otwiera wam drzwi w czwartek, w czwartuniu, piękny, ładny poranek, ale nie są dobre to wieści, ponieważ jak jest ładny poranek w Białymstoku, tak po południu ma padać i mają być burze, także jak ktoś po południu będzie wracał z pracy lub z roboty ciężkiej, z zaoranymi rękoma do ziemi, to może przydać się parasol albo Szwedka, Szwedka ze Szwecji, prosto. I cóż ze Szwecji? I cóż ze, że z Szwecji? Kurde, wiecie jak to ciężko wymówić? I cóż, że ze Szwecji. O, teraz się udało. No, Szwedka z kapturem może, może was uratować, o ile zacznie padać. I oby nie. Także tak nam się zapowiada poranek, czwartek. Zobaczcie, gdzie jestem, na jakim fajnym akwenie. I stąd właśnie będę wam nagrywał coraz częściej z różnych takich akwenów. Dlaczego? Dlatego, ponieważ mam rower, który żeście mi się po prostu, no, no jak to się nie mówi, złożyli, no. I dzięki wam go mam. Mam też plecak, też się przydaje, także jak widzicie, spokojnie sobie mogę zajechać na taki akwen. Próbuję wam trochę pokazać. Zajechać na taki akwen i filmować trochę w innym otoczeniu niż zawsze. Patrzcie, tam jest pan. Tam miałem nagrywać, wiecie? O, kurde, nie widzę. O, tam miałem nagrywać, ale tam sobie pan trze akurat ścianę. Pozdrawiamy pana serdecznie. <laughs> Może nas widzi. Także słuchajcie, niestety, niestety, no nie mogłem tam nagrywać, nie będę mu przerywał pracy. Taki mamy akwenik. To jest sztuczny zbiornik. Niedaleko, bardzo niedaleko tej nowo powstałej, jeszcze nie działającej tej szosy jakiejś. Szosa Niepodległości, czy jak to się ona tam nazywa, mniejsza o większość. Słuchajcie, zaraz pójdziemy, bo są tu też kaczuchy, także zaraz pójdziemy karmić kaczuchy. A jeszcze wspomnę dzisiaj, bo dzisiaj jest pierwszego sierpnia i jest to bardzo ważny dzień, yy, chyba dla wszystkich Polaków, którzy się czują Polakami, patriotami. Dzisiaj jest siedemdziesiąta piąta rocznica Powstania Warszawskiego. Naprawdę szacunek dla tych ludzi, którzy się odważyli walczyć <laughs> no, przeciwko najeźdźcom, no praktycznie, no szczerze mówiąc, nie mając żadnych szans i, i bardzo małe możliwości, stawili się przeciwko normalnie regularnemu, prawdziwemu <laughs> niemieckiemu wojsku, które miało wszystko do dyspozycji, samoloty, czołgi i także i żołnierzy. A, a no, Polacy byli bardzo dumni, było bardzo tam dużo też młodzieży, która walczyła, także szacunek dla nich, żółwik naprawdę dla wszystkich, którzy, którzy tam walczyli za nas, po to, żebyś, żebyśmy mogli poczuć wolność, chociaż trochę tej wolności, bo o to właściwie im chodziło chyba, bo myślę, że powstanie raczej było chyba, chyba raczej było skazane na niepowodzenie, ale bronili się dzielnie, nie uzyskali pomocy. Ja do, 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 dobry z historii nie jestem, ale ponoć po, dru-, po, po drugiej stronie brzegu Wisły byli radzieccy żołnierze chyba, ale nie jestem pewien, nie, nie będę się wgłębiał w historii, ale i tak jeszcze raz Szacunek dla tych ludzi, którzy jeszcze, niektórzy żyją z tego powstania, także bardzo, bardzo szacunek. I będziemy schodzić na dół, porozmawiamy jeszcze o innych tematach, także lecimy, cóż, będzie zaraz przerwa. Hopsasa. No więc zeszliśmy trochę niżej, jak widzicie, zaraz wam to pokażę, bo nie widzicie. Spróbujemy wam to pokazać, te wejście po schodach. Także słuchajcie, zeszliśmy trochę niżej. Tam w oddali jest taka mała wysepka. Chyba to to wam pokazuje. Tam urzędują kaczuchy, które spróbujemy nakarmić, może być wesoło. Także sobie, jesteśmy sobie na dole. I teraz może pozdrowię parę osób, póki jeszcze mogę, jak zwykle mnie będziecie tutaj kąsać w tyłek, że, że po co te pozdrowienie w ogóle. Ludzie proszą, więc pozdrawiam, spełniam wasze prośby, jak to się mówi. Williama dwa dwa dziewięćdziesiąt, pozdrawiam cię William, dzięki, że byłeś. Kamila S. Borodo oraz Roberta M. Borodo. Także pozdrowień jest mało, <clears throat> ale mam tu jeszcze pocztóweczki od was, a także, a także jeden prezent, także pokażę wam to wszystko. Tu jest mm, od Paula Ska, Skal, Skalda i Karoliny P. Borodo z Ustki. Bardzo dziękuję. <clears throat> Byłem kiedyś w Ustce, mówiłem, bardzo fajna miejscówa. Mówią nawet na nią, albo mówili kiedyś na Ustkę. He. Stolica, letnia stolica Polski bodajże. <clears throat> Tutaj Paula S. i Bartosza D. Borodo. Oczywiście, pocztówka jest <clears throat> nie wiem skąd. <laughs> Z Omiś. Ale dziękuję ślicznie. Jest też następna pocztówka jeszcze z Albanii. Patrzcie, coraz więcej pocztówek wysyłacie z zagranicy. Dziękuję bardzo. Kiedyś będę musiał te wszystkie pocztówki zgromadzić w jednym miejscu, tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Rozwiesić w jednym miejscu, nie wiem, jakąś ścianę zrobić czy coś, ale jak to, nie wiem, nie mam pomysłu, słuchajcie. I to jest pocztówka od Moniki i Brandona. Pozdrawiam was serdecznie. Mamy tu też jeszcze, słuchajcie, sorry, że to się tak przeciąga, ale tak to, tak to właśnie jest. <clears throat> Tak to właśnie jest, jak to major powiedział. Majora jeszcze nie ma, słuchajcie. Chyba skoro nie nagrywa, to jeszcze go nie ma. Tu jest, dostałem list. I to jest list, który zawiera oczywiście takowe. Dziękuję, ślicznie, na pewno się przyda na wojaże. Także pakuję od razu do portfela. To nie jest nic naciągane. Naprawdę dziękuję za te dwadzieścia złotych. Przyda się. I słuchajcie, z tym listem. Jest to list, który zawiera bardzo, bardzo ciekawe, interesujące treści. I ja, słuchajcie, <laughs> bo to jest naprawdę, <laughs> jeżeli to jest prawda, co jest w tym liście, to ja mam za fajnego, już nie powiem brzydko, haczyka i to bardzo, bardzo takiego, że naprawdę, jak, jak to się mówi w przenośni, strzał w kolano. To jest strzał w kolano. Ja ten materiał sprawdzę, który tutaj mam. Jeżeli to jest prawda, jeżeli to się okaże, że to jest prawda, <clears throat> Będzie, będzie taki materiał, że klękajcie narody, ale to tylko dopiero jak sprawdzę. Także bardzo dziękuję naprawdę za, ten, za, za to, co tutaj jest zawarte w tym liście. To jest naprawdę... Nikt tego materiału nie ma i nikt o tym się nie dowie, a to jest naprawdę, może być szokujący materiał, który także jeszcze sprawdzimy, zobaczymy. Ja sam jestem zdziwiony, słuchajcie. No i ostatni tutaj, dostałem tutaj od, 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 od niejakiego Łukasza W. Borodo. Dostałem tutaj takie oto, jeszcze nie testowałem, ale otworzyłem. Jest to kabel do ładowania, szybki kabel do ładowania. Jak on jest szybki, prezentuję Wam. No, do ładowania telefonów i innych rzeczy. Sprawdzimy go na pewno, słuchajcie. Także dziękuję bardzo. I to by było tyle z, z paczek i tak dalej. I tak to będzie długi materiał, czuję. No cóż, cóż mogę jeszcze powiedzieć. Cały czas pytacie się mnie o, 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 to, o tym L G B T i tak dalej. No słuchajcie, ja nie, ja zdania żadnego nie wypowiem na ten temat, słuchajcie, bo, bo uważam, <laughs> już wam mówiłem na live'ie, to jest jak polityka, czy ja jestem za. Nie jestem, nie, nie, nie jestem za popularyzowaniem tego, że, że no facet z facetem, kobieta z kobietą, no nie, no bo tak w taki sposób nigdy byśmy się nie rozmnożyli prawdopodobnie, chyba że jakoś, nie wiem, jakimś cudem natury. No, jest zupełnie w inny sposób, czyli nienaturalny, nie? Więc za tym nie jestem, ale, ale to nie znaczy, że ja ich bym, nie wiem, zrobiłbym takim ludziom krzywdę, absolutnie, no więc to jest bardzo trudny temat, więc nie jestem właściwie to, ani nie mam stosunku przeciwko, ani nie jestem za, no bo, bo też padło pytanie na którymś z live'ów em, o wychowywaniu y, dzieci, nie? Przez y, pary homoseksualne lub y, lesbijskie, prawda? No i słuchajcie, i też, i też to jest do rozwikłania, no, czy, czy któryś z was na przykład, no nie wiem, no, czy lepiej było dla dziecka wychowywać się na przykład w rodzinie patologicznej, gdzie ojciec i matka piją codziennie alkoholu, dochodzi do bujek, yy, mordobicia i tak dalej, żygania, taczania się, czyli typowo ostro patologiczna rodzina, czy lepiej właśnie, żeby takie dziecko wychowywało się u dwóch kobiet, które razem yy, no, żyją ze sobą, no, bo tak, bo tak sobie wybrały. No to, to, to jest temat tabu, także ja się do tego nie odnoszę, trudno. Każdy wybiera swoje życie jak chce, idzie swoim krokiem, ja nie wnikam. <laughs> I tyle, no. Tyle mam do powiedzenia, słuchajcie. A teraz przejdziemy w inne miejsce, żeby nie zanudzać, nie gadać ciągle w tym samym kawałku. Spójrzcie jeszcze raz na te fajne miejsce, które wam polecam.
No i słuchajcie, to jest ostatnie miejsce, ja nawet nie wiem, czy mnie widać, chyba widać. Chyba widać, to jest ostatnie miejsce i tu zjem śniadanie. Przy tej norze. Mam jak widać, nie wiem, czy widać kolej, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Ale jestem daleko, mam żarcie, mam żarcie też dla kaczek. No. Poruszę jeszcze jeden temat, słuchajcie, przy okazji, jak już jestem. Temat, jak, jak się do kaczek woła. A? Ruszyły, ruszyły, także może je zbawię tutaj. E, no był ostatnio, słuchajcie, był, e, słuchajcie, niemiecki. Był niemiecki, ale jak zwykle, no, polityczne rzeczy nagrane zostały. E, I tu się odniosę do pana niemieckiego, nic do siebie nie mam. Pomyśl czasami, że przez to gruby może dostać bana, bo gruby tam nieświadomie trochę poobrażał niektóre osoby. Także <laughs> Niemiec, nic do ciebie nie mam, ale nadal się nie zmieniłeś. Nadal szukasz prowokacji, przez to chłopaki dostają bany. Dość często, bo już kilka razy dostali bany. To muszę, to muszę stwierdzić. No i cały czas się pytacie o te granie. Dzisiaj będzie próba. O, nie wiem, czy kaczucha tu podpłynął. <laughs> Podpłynął. Dzisiaj będzie próba. Jest młyn, jest zadyma. Z kaczkami, nie wiem czy, nie wiem, czy widzicie naprawdę, bo ja sam nie widzę, co nagrywam. I będzie dzisiaj próba z grami, słuchajcie. Więc postaramy się, żeby to wypaliło. A natomiast może jak się uda, zestreamuję jutro już normalnie grę. Tylko jedna jest zasada podstawowa. Jedna zasada jest podstawowa. Ja muszę mieć gry, więc tutaj będę musiał się poprosić was, bo skąd takie stare gry, które u mnie pójdą na kompa, typu Battlefield dwa, Battlefield trzy, e, Crysis dwa, żeby po prostu ktoś mi wysłał ewentualnie, bo zakupić ja nie wiem, czy ja zdołam je zakupić. Także, także o to bym was prosił. I tyle, i tyle, co mam do powiedzenia. Aha, jeszcze jedna y, kwestia, tutaj od, od razu się odniosę do tego. Słuchajcie, jest taka sprawa, że miała kamerka do mnie na rower przyjść. Oczywiście dzisiaj do mnie dzwonił facet z Allegro i stwierdził, że pracownik się pomylił bodajże i nie mają tego na stanie, więc dupa. Nie mają tego na stanie, słuchajcie. A ja zjem śniadanie. Trzymajcie się. Smacznego. I w takich warunkach będziemy jedli śniadanie Meksykano. Meksykano za śniadanie!